Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj postaram się wam powiedzieć krótko i na temat o jednym z najgorszych czołgów na ósmym tierze. Na pewno jednym z najgorszych medów w ogóle na ósmym tierze, nawet licząc te drzewkowe. I mamy tutaj FCM 50T, czyli francuskiego meda, tego nieszczęsnego ósmego poziomu, czołgu, który <laughs> jest fatalny tak naprawdę pod każdym względem. Jedynym jego racjonalnym wykorzystaniem, jakie widzę na ten moment, jest to, że po prostu na Mad Gamesach ma przyspieszenie bodajże i można nim tam fajnie taranować. Ale jako takiego zastosowania w bitwach niestety nie widzę, ponieważ jest to wielkie jak krowa, no i papierowe. No i dodatkowo działo też nie zachwyca jak na ten tier, więc no tak naprawdę nie mamy tutaj za dużo plusów, patrząc na to, ile musimy poświęcić tak naprawdę, żeby na przykład się wychylić, oddać strzał, no tak, wyposażenie jakie polecam na ten czołg, to patrząc na to, że to jest taka krowa, to weźcie sobie tutaj może to uszkodzenie spowodowane taranowaniem, może taranowanie to jest dobrą opcją właśnie, a resztę wyposażenia macie tutaj. Jeśli już kupicie ten czołg, zapasy, materiały eksploatacyjne to już wedle własnego uznania. Teraz przejdźmy bardziej do opisu samych parametrów tego czołgu. Mamy tutaj fajne działo, które ma dobrą penetrację, tutaj to trzeba przyznać. DPM na poziomie prawie 2500 też jest ok, czas celowania 5,5 sekundy praktycznie. Średnie przebicie 212 na podstawie, 259 na goldzie, więc penetracji nie powinno brakować. Chociaż może tam jakieś dziewiątki takie twardsze to już będzie niestety na goldzie, ponieważ nie są to hity, tylko pociski podkalibrowe. No i dobrze i niedobrze. <laughs> Tak. Średni damage 225 tylko. No i opuszczenie działa 8 stopni, tutaj nie mamy na co narzekać, więc to działo, obsługa działa jest powiedzmy ok, jest w porównaniu do tego czołgu do ogółu jest nawet dobra. Teraz jeśli chodzi o mobilność, prędkość maksymalna 51 na godzinę, ta krowa jeździ właśnie tyle. Rozpędza się też całkiem nieźle, nie ma tutaj co narzekać. Obraca się stosunkowo, powiedzmy, że tak standardowo, o w ten sposób wieżę, jedynie delikatnie wolniej, bo tylko 43 stopnie na sekundę. No i to wygląda właśnie w ten sposób. Ważymy prawie 50, no, ponad 54 tony, więc to jest no, taki potworek porównywalny do wagi, nie wiem, takiego E50 albo coś w tym stylu. Albo panterki dwójki, tylko tam mamy pancerz, celniejsze działo, więc no. Tak, przejdźmy do bitwy. Dobra, mamy bitwę na topie, całe szczęście na dziewiątkach, za dużo bym i tak nie zrobił.
Chociaż patrząc na to, że jestem sam tutaj, no przeciwnika są dwa czołgi, ale moi sojusznicy tutaj jadą o tyle plus, także mogę tutaj troszkę głębiej podjechać. No patrzcie, jakie to jest wielkie. O, po prostu to, że WG nic nie robi z tym czołgiem od tylu lat. Ten czołg jest naprawdę, od kiedy ja pamiętam w tej grze. A to już jest naprawdę bardzo długo czasu. No i co, i nie trafiliśmy. Odbijamy o dziwo. No ale to odbijamy od siódmych tierów. No, my też się odbijamy. Więc co? <laughs> Znowu jedzie w jarzmo prościutko. Wiecie co, ja spróbuję tu przejechać, mam nadzieję, że zdążę. Znowu nie przebito, no tak, no potwornie opancerzony jest przecież ten czołg. Tam gdzieś stoi Atek. Chłop tą panterą tutaj jedzie. On nie wie, że ja o tym wiem. <laughs> Nie trafiliśmy. Pantera może sobie robić co chce tak naprawdę, ponieważ no aktualnie jest bezkarna. Tak, może sobie tu nawet podjechać, no cokolwiek tak naprawdę zrobić. O, celowniczy oberwał ze statku, do mnie jeszcze strzelają, nie, i dwa razy celowniczy. No i sobie pograłem w tym momencie. Przypominając, że oni mi w garnek strzelają cały czas. No i chłop będzie sobie tą panterą tak stał teraz, co nie? No, dwa razy celowniczy, dobra. Chyba że raz, a ja go nie naprawiłem, ale wydaje mi się, że naprawiłem. Nie tym razem. Weszło, Boże, z Golda w końcu coś weszło, ja pierdzielę. Znowu weszło, patrzcie, ale jemu też wchodzi. To nie tak, że to tylko mi się odblokowało. Spróbujemy sobie scrapa tą bestią postawić. Za zero. Wizjer mi strzelił, no tak, oczywiście. I co teraz ten chłop sobie tu po prostu wyjedzie? A, no oczywiście. A, jeszcze dostałem. <laughs> Może odbije? Nie, nie odbije. Sobie po prostu wjechali. Tiger pojechał na ten czołg. No nic. <laughs> Tak. Przejdźmy do kolejnej bitwy, no. Tak właśnie wygląda gra tym czołgiem. Dobra, słuchajcie, mamy bitwę numer 2, w której udowodnimy, że nawet za darmo tego czołgu nie powinno się kupować. No może dopóki WG nie zrobi czegoś z nim, bo tam w poprzedniej bitwie ledwo 1000 uszkodzeń.
Przy naprawdę sporej ilości strzałów. Jeszcze ten garneczek pięknie sobie tutaj wystaje z góry. Jak gdyby temu czołgowi jeszcze czegokolwiek naprawdę, żeby on był jeszcze gorszym, to WG mówię, a jeszcze dowalimy mu ten garnek, co nie? To na pewno sprawi, że będzie nim grało jeszcze mniej osób. Dodatkowo będziemy próbowali sprzedawać ten czołg. I ludzie będą kupowali, co nie? No tam działo też, widzicie, te pociski wcale nie latają celnie, to nie jest jakakolwiek tak naprawdę celność, ten chłop tam podjechał. No. No myślę, że go chyba nie widać. Takie mam wrażenie przynajmniej. Znowu dostał. Podjedziemy sobie troszkę bliżej. Mam nadzieję, że te SU może jakkolwiek uda mi się tutaj przestrzelić. Tak czy nie? Może być ciężko. Chociaż on sobie tam gdzieś się cofa. A, T28 tu jeszcze jest. Okej, okej. Nie trafiliśmy. Jaka to jest wielka krupsko, no nie mogę z tego czołgu. O. Dobra, pojadę naokoło. To ja zajmuję pół tego podjazdu, który tutaj jest, naprawdę. To nie jest nawet śmieszne. <laughs> Przestało być śmieszne. Nie wiem, kiedy ten czołg wychodził, może w 2000... 2000... A, nie przebiłem, no tak. Wiecie co, ja się skupię na dobijaniu. Może w tym będę lepszy. Wydaje mi się, o Boże. Czekajcie, kochanie, bo mam całe 11 FPS-ów, tak, to jest też zupełnie normalne. Optymalizacja gry według Wargaming. Tak. Czy ja się gdziekolwiek tutaj mam schować? Adrenalina? Coś pomoże? Ja. Niekoniecznie. Dobra. <laughs> Chociaż tego mi się udało ściągnąć. Dobra, puszczujemy to. Już walić tego chłopa. <laughs> Jaki skok. Skąd ja miałem 11 FPS-ów, to nie mam pojęcia. Widzicie, mam jakieś... A, tu nie ma w ogóle już tego chłopa w jakim on był czołgu? Vikermaxie chyba 2000 teraz zrobione, Boże. Ale to jest tragiczne. Boże, nawet nie mówiąc to, że to jest gra na topie cały czas. Ten czołg powinien, no, radzić sobie jakkolwiek na tym topie, a nie, że my się mamy trudności, żeby się schować za jakimkolwiek kamieniem, bo wystajemy, jak gdzieś do boku się ruszymy chociaż kawałek. To nie powinno tak wyglądać. No i WG powinno coś zrobić z tym czołgiem ewidentnie, a nie dawać go w ofercie, no widzicie, jak oni go sobie cenią. Trzy czołgi, VK też dosyć, no dosyć powiedzmy, że taki szrot. Ten FCM to jeszcze większy szrot. No za Sherman powiedzmy, że okej, jak na szóstkę. No i taki zestaw trzech czołgów za 5000 golda. <laughs> To mówi samo za siebie, jaki ten czołg jest fantastyczny. Więc nie marnujcie na niego jakiegokolwiek golda, bo jedyne czego on jest wart, to naprawdę sobie wejścia tutaj, kliknięcia sprzedaj, sprzedaj i tyle go widzieli naprawdę i tak powinniście korzystać z tego czołgu. I nie życzę wam, żebyście go kiedykolwiek dostali, bo jest to naprawdę jeden wielki szrot, więc tak. Napiszcie mi w komentarzu swoje zdanie o tym czołgu, może macie takie same jak ja. Pamiętajcie o dołączeniu do Discorda, link macie w opisie. Zachęcam was też do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnienia tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. Tak, na razie, cześć.